Sięgając pamięcią wstecz do poprzedniego sezonu, z początku Los Kogutos mogło być zadowolone, później to wszystko się nieco pochrzaniło. Zobaczymy, jak będzie w sezonie pięćdziesiątym Los Kogutos w pierwszym spotkaniu w ramach E S E A Advance sezonu pięćdziesiątego. Finały, agresja pod bombsite'em, a tam jest dojazd, ale Enzo z otwierającym trafieniem pod bombsite'em B, tutaj będzie dojazd, będzie nawet próba przyspieszenia do respa. Tutaj Enzo trafia po raz kolejny, odpowiada jednak M S N i robi nam się dwóch na dwóch, ale paczka jest podłożona. Darczewile oraz Chudy, oni już gotowi w okolicach bombsite'u. No nie ma tutaj za bardzo miejsca do ucieczki, nie ma tutaj za bardzo miejsca, żeby cokolwiek zdziałać. Wymiana frag za frag, ale jest przyspieszenie do bombsite'u. Tutaj jednak Chudy za bombsite'u wychyla w idealnym, w odpowiednim momencie. A Los Kogutos wygrywa pierwszą rundę na mapie The Ancient. Zawodnicy francuskiej ekipy. No i wydaje się, że tutaj już raczej bez większych problemów będziemy do reszty tej rundy przystępować. Enzo wyeliminowany przez swojego kolegę. Nie wiemy, co tam się do końca stało, ale tymczasem Chudy. No jeszcze tutaj dużo pokombinować, ale Los Kogutos raczej nie, nie słynie z kombinowania. L C z otwierającym trafieniem, jeszcze na długiej gotowy jest S B T. Oj, tutaj pojawiły się fragi dla defensywy. Na całe szczęście odpowiadamy nami dwukrotnie, jeszcze wcześniej Darczewile. I Xreal pozostaje sam, będzie wyjście za tego smoka. Pamiętajmy o tym, że to jest ten zawodnik, który ma tylko Famasa. Oj, zdołał się tutaj przedostać Xreal, ale na całe szczęście przytomnie Los Kogutos, przytomnie Darczewile, który fra... czysto na E S E A Advance, no to tylko tę drużynę. A tymczasem Xreal z trafieniem na środku, oj, tutaj będą problemy. Trzech na dwóch, tylko chwilowo, bo nami odpowiada, no i już jest to wyrównanie. Będzie podejście pod bombsite'a, tutaj będzie starał się wychodzić Chudy. On nie może dać się pokonać, M S N łapie kontakt, poobijał nieco tym samym Chudego. Ale poleciały już smoki, palaki i będziemy mogli podejść, podłożyć paczkę. I to chyba się uda, nie będzie miał tego jak zatrzymać M S N, a tymczasem podchodzi Flip od drugiej strony, ale tutaj Chudy bardzo przytomnie, M S N pozostaje sam, ten będzie podchodził od strony Templa, być może od strony Respa z podniesionym kałachem. Ale mamy tutaj przewagę. No i tą na pewno będziemy chcieli wykorzystać. Chudy mocno poobijany. On tutaj musi naprawdę mocno uważać, ale jest dobra decyzja. Podejście do Templa, ale teraz M S N no może rozłożyć sobie tego klacza, nami już usłyszany, ale poleci palak, a Chudy, ależ pewność siebie. No to była bardzo nieoczywista sytuacja. A mimo wszystko Chudy wykazuje się pewnością siebie, dzięki temu wygrywa tą rundę swojej ekipie. cztery do zera, naprawdę dobre otwarcie, jeśli chodzi o Koguty. Pytanie, jak będzie na drugim fullu rywala, bo teraz w końcu pojawi się snajperka. Choć tą gierkę, smoki fejdują. Tutaj będzie musiał uważać zawodnik na boksie, bo właśnie Darczewile upada.
Flip celnie, wykorzystana snajperka, odpowiada jednak Enzo. Mamy trzech na trzech, połowa czasu minęła. Chudy gotowy jest od Donata, tutaj jeszcze jest jeden z kolegów. Bardzo mądrze teraz Polacy, bo nie wychylamy niepotrzebnie. Teraz będzie dojazd M S N z trafieniem, ale niesprawdzona pozycja Chudego i to on tutaj będzie mógł zostać bohaterem. Frag numer jeden zdobyty, mało tego czasu, Chudy! Na sam koniec mamy, mamy piąte zwycięstwo, mamy Chudego, który jest w niesamowitej formie. Szansa, żeby zdobyć kolejne, bo tutaj M S N razem z kolegą agresywnie, ale te fragi pojawiają się na konto defensywy. Tutaj jeszcze jest S B T, na całe szczęście. Przytomnie Elcy jeszcze trafiają nami oraz Darczewile. Już mamy trzech na jednego, Flip daleko od całej akcji. Zajmujemy bombsite A. No i szykujemy się na szóste zwycięstwo. Tutaj nic się nie zmieni. Jeden z ostatnich momentów, w którym te rundy można zacząć wygrywać, bo później to spotkanie ucieknie. Póki co M S N fenomenalnie. O, tutaj zdobyte dwa fragi, no i już y, nie ma z nami Enza, nie ma z nami Darczewile. Będziemy atakowali więc pod bombsite B. Tutaj tylko jeden z rywali, ale ten robi robotę. S B T jeszcze jest tutaj blisko. Elcy pozostaje sam. jeden na cztery. Sytuacja bardzo trudna, ale to nie jest nie do zrobienia. Elcy jeszcze za bombsite'em. Rywale trójkowo od strony respa. Wychyla tutaj schodkowo Elcy, ale fraga z tego nie będzie. sześć jeden i w końcu ta inauguracyjna runda pojawia się na koncie ekipy C T. Tutaj przygotowany jest S B T, poleciały granaty pod tego zawodnika, ale jak poradzi sobie Francuz? Niesprawdzona pozycja do końca, musimy odpowiadać. Tutaj jeszcze jest Extril. No niestety daje fraga od siebie, no i są problemy, paczka nawet nie będzie podłożona, Chudy odpowiada, ale co z tego, skoro ten ma tylko trzy punkty zdrowia. Maina tutaj zdobyty frag, Extril, oj pechowy timing i sprawdzona pozycja przez Polaków. Mamy przewagę czterech na trzech, paczka podłożona i już Flip rotuje do Templa. No, on za chwilę będzie wychylał, a my tylko na to czekamy. No nie jestem pewien, czy w ogóle powinni tutaj gracze antyterrorystów podchodzić. No nie ma tutaj za bardzo możliwości, żeby ten bombsite odbić. Poleci jednak smoke na donat, to może być game changer. Dobry flash. Na bombsite jednak gotowy jeszcze jest Polak, jest to Darczewile, który trafia, jeszcze flip z eliminacją. No i robi się naprawdę niebezpiecznie, chociaż ta paczka nie jest rozbrajana. Tutaj chyba zabraknie czasu, Polacy o tym wiedzą. No i mamy, mamy to zwycięstwo. siedem do trzech, na pewno tam połówkę wygramy. Pytanie tylko jakim wynikiem, bo tutaj nadal będzie bardzo, bardzo blisko, jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne. Przerwa taktyczna, no to oczywiście oznacza, że Ta runda ma niesamowitą wagę, no na pewno bardzo ważna dla jednych i drugich. Flip z eliminacją otwierającą, oj tutaj jeszcze S B T się uaktywnia i jest to przewaga po stronie defensywnej, ta rośnie. Niestety nie ma odpowiedzi, jeszcze Flip trafia, ten mocno poobijany, ale i tak no nie uda się tutaj za bardzo niczego zdziałać. M S N jeszcze wychodzi. No i przeżycie już tylko Nami, który zostanie wysadzony. Dobre granaty poleciały w stronę naszego gracza. To oczywiście oznacza, że Nami za bardzo nie miał możliwości, żeby powalczyć. Przyniesiony kałach przez Enzo. No i co ciekawe, mimo małych punktów zdrowia będzie wyjście i będzie eliminacja pod tym bombsite'em. Dopalony już e, zawodnik Los Kogutos, ale ta paczka i tak będzie podłożona. Mamy trzech na trzech i poczekajmy, bo tutaj jeszcze wszystko może się wydarzyć. Exil będzie wychodził razem z kolegami od strony respa, ale tutaj pamiętajmy o tym, że ta paczka tyka coraz to szybciej, że za chwilę tutaj tego czasu może brakować. Poleciał dymny już na rampę, poleciał jeszcze Mołotow w stronę bombsite'u, tutaj będzie musiał wychylać Darczewile. No i są problemy, mocno poobijani Polacy. Nie terrorystów, tutaj są granaty, rozstawieni. Zawodnicy atakujący po mapie, dopiero teraz będzie próba przejścia na środek, a tutaj gotowy jest Chudy w donacie i on za chwilę będzie miał pełne ręce roboty, ale sami widzicie, Chudy nie miał za dużo do powiedzenia. Exril prosto w głowę, jeszcze w skoku dostaje Chudy. No i tyle z tego było. Jeszcze Elsi odpowiada, ale tutaj Enzo ma problemy w donacie indywidualnie. Enzo podchodzi, to szybko się zemściło. Jeszcze Elsi musi zostać wyeliminowany. No i trzeba tutaj naprawdę się wykazać. Chudy póki co z eliminacją. Ten na drzewku robi robotę, zaoszczędził troszeczkę czasu kolegom. Jeszcze Flip jednak z trafieniem, no i musi ratować to Darczewile. Ten było blisko, żeby zdobyć kolejnego fraga, mocno pobijany S B T, ale niestety nie udaje się tej eliminacji ukąsić. Jeszcze zostaje jeden z graczy Los Kogutos. Będzie za chwilę próba przejścia, ale to jest podobna sytuacja jak w poprzedniej rundzie. No raczej tutaj nic zdziałać się nie uda. Mamy, moi drodzy, remis. Los Kogutos walczy w rundzie numer szesnaście. Dobry flash, nic nie widzą terroryści, ale i tak S B T trafia. Ależ nieszczęśliwie Polacy, no tutaj wszystko było rozegrane niemalże perfekcyjnie. No może strzelecko nie wykazali się tam Chudy oraz Nami, ale poza tym wszystko było zagrane perfekcyjnie. Te flesze idealnie dorzucone. No i troszeczkę powstrzyma tym samym rywali. Poszły jeszcze skany, wydawało się, że będzie frag, ale Exril ma tylko czternaście punktów zdrowia. Teraz dopiero pojawia się Darczewile i pojawia się frag dla nas. Nami ważny pojedynek na środku, ten niestety przegrany, czterech na trzech, ale szybko wyrównujemy. Jeszcze przy templu gotowy M S N, ale ten dostaje po głowie, no i mamy tą przewagę. dwadzieścia sekund, Enzo bardzo sprytnie. No i to będzie runda wygrana, S B T wycofuje, aby zachowywać snajperkę na kolejną rundę, a to nawet się nie powiedzie. Enzo, jeszcze po raz kolejny mamy ósme, jakże ważne dla nas zwycięstwo. Pistolety, nawet jest Gali w rękach Xreal, ale ten już upada, wyjazd jednak od drugiej strony S B T. Tutaj przygotowany L C, no ten spray mógł wyglądać lepiej, ale mocno poobijani rywale, będzie starał się to wykorzystać oczywiście Chudy. Przedostał się już jednak do Red Roomu jeden z rywali, tymczasem Nami bardzo aktywnie. W końcu Chudy ma swoją szansę na sam koniec Darczewile. Wyposażeniem, a tymczasem podejście pod bombsite B, poleciały granaty, nie wiem czy dobre, tutaj jednak są problemy. Takie dosyć wyjście nierozważne terrorystów, ale to nas zaskoczyło. Teraz jeszcze Chudy wychodzi na dwójkę rywali, no to nie mogło się udać. Jest Enzo jeszcze w okolicach respa, jeszcze podejdzie na plecy drugi z kolegów, ale nie ma chyba mowy o odbijaniu tego bombsite'u. Liczna, no już nieco bardziej wyrównana, Nami, ja na środku tutaj ma sporo do roboty, jeszcze będzie Chudy to wszystko poprawiał, ależ wyjazd! No i mamy paczkę pod nogami, jeszcze będzie wychodził Sibris do drugiej strony, ten jednak będzie zaskoczony przez Elciego, który już był tutaj na posterunku. Pojedynek, o S B T, bardzo pechowy timing, niespodzianka! Enzo! Na sam koniec jeszcze z kostką, tym bardziej poprawia nam się sytuacja na sam koniec. To nie ma poza Elcim, który w ten timing właśnie nie trafia. Musi tutaj spodziewać się rywala. Oj, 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 no jeszcze gorzej nam się to układa. Chociaż poczekajmy, bo ważne jest to, jak Sibris to wykorzysta. Jest wyjście gdzieś w okolice respa. Tutaj podskakuje już e, Darczewile, no ten będzie zaskoczony i to nie ulega wątpliwości. Zauważony już cień, także Sibris wie, jak to rozegrać. Przygotowany na respie Sibris. W międzyczasie Flip będzie podchodził do maina, z tym, że tutaj gotowy jest przecież Elsie. Ten ma przewagę H P, powinien tego fraga bez problemu zdobyć. Tymczasem dzieje się akcja Sibris. Niestety trafia, no i teraz Elsie musi tratować. Jest frag, trzech na dwóch, przewaga po naszej stronie, paczka leży, trzydzieści sekund, także jak najbardziej wygląda to nieźle dla Polaków, ale teraz M S N wychodzi na środek, i ktoś tam nie przykowerował tej pozycji, dopalony jeszcze Enzo. To nie może tutaj wychodzić, nie może tego ryzyka podejmować, nie może tracić H P, bo odbicie tego bombsite'u wtedy będzie niemożliwe. Kolejny palak, no to już jest chyba moment, w którym trzeba nieco przystopować, trzeba się zastanowić, czy faktycznie warto jest podchodzić. Nami od strony respa, gotowy Enzo, jeszcze na jakieś podejście, ale no nie wiem, czy to podejście się pojawi. Będzie próbował Nami, dorzucony smoke na Templa, także odetniemy jednego z rywali, ale będzie wychodził tutaj M S N za tego dymnego, przegrany jednak pojedynek, paczka brojona i robi się ciekawie, Sibris niecelnie, za to celnie Enzo i mamy jednak to zwycięstwo, ależ ze spokojem podeszliśmy do tego odbijania. Oj, czy on został zauważony? Nie, ale i tak tylko jeden frag z tego zostaje zdobyty, jeszcze Elsie.
No, to wygląda ciekawie. Enzo jest jeszcze w cave'ie, zajęty w międzyczasie jednak bombsite A, no i tutaj trzeba będzie spodziewać się Sibriza, który już powoli skraca dystans, który za chwilę będzie miał szansę, żeby fraga zdobyć. Będzie podchodził Elsie. Pędzi do Donata Enzo, ten za chwilę rywala usłyszy. No i Elsie jednak wygrywa to starcie. Nagle S B T pozostaje sam. Znana jego pozycja, dorzucony smoke na resp, ale tutaj nic ten smoke nie zmieni. To był jednak Palak. W każdym bądź razie Elsie z ostatnim trafieniem, a Los Kogutos wygrywa to starcie wynikiem trzynaście do dziesięciu, także jeden do zera. Jeśli chodzi o pięćdziesiąty sezon E S E A Advance i to nas bardzo, bardzo cieszy.